Siemaneczko widzowie, witam Was dzisiaj serdecznie w takim y, przedświątecznym, mam nadzieję, że w miarę krótkim odcinku. Y, Słuchajcie, na Instagramie zrobiliśmy głosowanie, jaki następny odcineczek, miała być prezentacja. Także prezentacja dzisiaj właśnie będzie, właśnie się nagrywa dla Was. Myślę, że zrobimy to w ten sposób, bo tak jak widzicie nie mam kamery, jadę taki prywatny wyjazd do rodziny. Jadę się karnąć, więc postanowiłem, że zrobię Wam dwa odcinki, żeby Was nie męczyć jednym długim odcinkiem, tylko zrobimy dwa takie krótsze. Pierwszy będzie z prezentacji, pokażę Wam, jak to wygląda, trochę opowiem, tak wiecie, nie za długo, krótko zwięźle na temat. A drugi odcinek zrobimy taki typowo z jazdy. Wezmę kamerę, naładuję, bo mam rozładowaną, naładuję i polecimy gdzieś tutaj na rejony, po lesie, Wam pokażę, co to yy, potrafi. Także co, słuchajcie, no tak wygląda ten sprzęt. Pewnie już go dobrze znacie, bo lataliśmy ostatnio. K T M oczywiście jest na sprzedaż, podkreślam to. Jakby ktoś chciał kupić, to zapraszam serdecznie. No to S X F czterysta pięćdziesiąt, dwa tysiące czternasty rok. Słuchajcie, silnik jest zrobiony, jest schonowany cylinder, oryginał. Do tego mamy założony tłok Wossner selekcji B. Jak tam? Korba jest bez luzów, słuchajcie, zawory i tak dalej, głowica jest szczelna, nic tutaj nie ma żadnych dziwnych tematów, nie bierze oleju, naprawdę ma ogromną moc, to muszę Wam przyznać, że naprawdę ma ogromną moc. Ja jak to ja oczywiście go przerobiłem, troszeczkę po swojemu, trochę mu tam dodałem i tak dalej. Wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Ogólnie super się jeździ, zawias i tak dalej, Wam powiem, robi taką ogromną robotę. Sprzęgło jest nówka, Prox założony. O, tak Wam widzowie go pokażę i trochę opowiem, bo będzie mi po prostu troszeczkę łatwiej, lepiej. Słuchajcie, dołożyłem parę tematów, dołożyłem tak, dołożyłem do niego podnóżki, dołożyłem akcesoryjną nóżkę zmiany biegów, założyłem nowe manetki, jest nowiutka okleina z Allegro, pięć paczek taka okleina, ale naprawdę robi robotę. Jest nowe pokrycie siedzenia, ja dołożyłem do niego lampę. No ogólnie kot wygląda z tą lampą, tak mi się podoba. Jak jest sprzęt odpalony, to pali się tylko ten L E D. No i teraz słuchajcie, co dalej. Yy, tutaj na kierownicy są doło- dołożone dwa przełączniki. Jeden jest ciach, to jest chłodnica, wentylator dokładnie od chłodnicy. Yy, a tutaj mamy światełka. Światełka są długie i krótkie. I tak to wygląda. No mówię, ogólnie kot jest sprzęt. Dla nowego właściciela to tylko paliwo lać i jeździć. Yy, słuchajcie, no to jeszcze tak, yy, co tutaj jest zmienione? To tak, zbiornik jest E X T trzysta, yy, niecałe dwanaście litrów pojemności, seryjny ma chyba siedem z tego co pamiętam. Chyba tak. Właśnie jest wentylator dołożony do niego, yy, co jest naprawdę petarda tematem. To jest, słuchajcie, kopniak. Nie daj Bóg, padnie akumulator, coś się z nim stanie, kopiecie sobie i lecicie dalej, nie martwicie się o nic. Więc to jest, to jest naprawdę petarda. Napęd, słuchajcie, napęd, słuchajcie, jest świeży. Zobaczcie, jak wyglądają zębatki. Naprawdę jest świeży napęd, tak samo tutaj przód.
Zębatki są świeże. Zawieszenie, zobaczcie tutaj z tyłu, no on jest brudny ogólnie, no bo wiadomo, latałem, ale zobaczcie. Nie ma żadnych wycieków, tu się nic nie dzieje, widzowie. No tutaj jest trochę mokre, no bo to wiadomo, to jest woda. Eee, tak samo z przednich lak. Wszystko jest suchutkie, nic się nie, nic nie cieknie. Eee, w K T M są wymienione wszystkie łożyska w kołach, przód, tył. Eee, uszczelniacze są wszystkie przód, tył. Tutaj to nie wiem, wam powiem, to jest taki dystans, nie wiem, czy go widać, widać. Nie wiem, czy to jest jakiś akcesoryjny, czy tak po prostu jest, taki jakiś pomarańczowy. No ale tak to wygląda. Yy, obręcze mamy przód, tył Excela. Tutaj z przodu widziałem, że sobie ktoś yy, montował jakąś okleinę, ale ona kurde zeszła i tak brzydko wygląda. Ja zobaczę, może to sobie tam poskrobię na spokojnie. No i co, sprzęt ogólnie kocik, kocik, samolocik. Yy, klameczki, niełamki, odginające się w drugą stronę. Tak to, widzowie, wygląda. Jeździ się super, naprawdę. Ja miałem wcześniej C R F czterysta pięćdziesiąt. Yy, ona miała pięć biegów, no a tutaj S X F ma akurat cztery biegi, no to wiadomo, jak, jak to S X F-y. Yy, ten ma akurat cztery biegi, ale naprawdę na czwórce jedziecie sobie spokojnie, delikatnie gazu, wstaje na koło, bez żadnego problemu. Tutaj jeszcze osłona spodu, osłona sprzęgła. Ja wam powiem wam, że jak nagrywam, to nie pamiętam tak naprawdę, co ja już tutaj robiłem i co tutaj w nim jest. Bo to wiecie, jak to się nagrywa. Ja lecę na spontanie, <laughs> wszystko z głowy. Także wiecie, czasem mogę gdzieś tam się pomylić, jakiegoś babola trzasnąć, no ale mówię to, to z czasem. Z czasem mam nadzieję, że będę gadał jak profesjonalny yy, ten youtuber, tak? No, także tak to wygląda. Tutaj ewentualnie jeszcze by ktoś sobie chciał, to można sobie laczka zmienić, bo ten bieżnik jest taki fajny na las, ale po piachu nie zdaje egzaminu. No i co, jeszcze wam pokażę, jak to odpala na rozrusznik, bo nie będę go kopał, bo mi się nie chce. Chodzi maszynka. No i teraz patrzcie, jest odpalony, świeci tylko ledzik. Klikamy sobie światła krótkie. Światła krótkie są. Nie wiem, czy to będzie widać za dnia. Teraz długie. A raczej tego nie będzie widać za dnia, ale świeci naprawdę fajnie. Dobra, wyłączamy. Tutaj wentylator. Wentylator chodzi, więc naprawdę powiem wam, sprzęt jest petarda. Także jakbyście byli zainteresowani, to zapraszam. Można sobie przyjechać, pooglądać, ale tak jak mówiłem, jazda próbna tylko i wyłącznie po wyłożeniu całej gotówki na stół, bo to jest za mocny sprzęt. Wiecie, czasem ktoś przyjedzie, po prostu już tak się tylko przejechać, a czegoś takiego u mnie nie ma. A co jeszcze wyjście? Zapomniałem. Nówka opona z przodu, Michelin. Klocki przód, tył. Przód są chyba niedawno wymieniane, z tyłu jest takie siedemdziesiąt pięć procent. Zaraz wam zresztą też pokażę, mam nadzieję, że to będzie widać.
No tak to wygląda. Mówię, takie siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć procent jest. No, także polecam sprzęcika. Prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. Kurde, powiem wam, że zawsze miałem sentyment do tych K T M-ów, nie? Tak mi się podoba ten w ogóle, nie wiem, jak to się nazywa dokładnie, desing? Chyba tak. Ten wygląd, ten kolor pomarańczowy jest petarda, chociaż ja tą C R F-ę, którą miałem czterysta pięćdziesiąt, to tak ją odwaliłem, to był taki kod. Ale jeśli mam na przykład porównywać jakieś plusy i minusy, yy, K T M a C R F-y, no to co mogę na pewno powiedzieć, tak, zawieszenie w K T M jest na pewno dużo lepsze. Chociaż ja tam miałem jakieś tuningowe, yy, może inaczej. Ja, mając C R F-kę, ja ważyłem osiemdziesiąt pięć kilo, czy tam dziewięćdziesiąt, no w porywach do dziewięćdziesięciu. Tutaj ważę już delikatnie ponad setkę, więc, y, te zawieszenie jest tak fajnie wystrojone, pod, akurat można powiedzieć pod moją wagę, bo naprawdę wybiera świetnie dziurki, dołki, jakieś tam hopki, petarda, nie? E, I co? I na pewno C R F-a była szybsza, jeśli chodzi o V-Maxa, bo ten piąty bieg robił robotę. Rzadko kiedy w ogóle używałem piątki w lesie, tak naprawdę, e, czwórką, a znowu tutaj lecisz czwórką i w każdym zakresie obrotów masz pełną moc. Więc to też jest bardzo fajne. Także słuchajcie, ja kończę, uciekam dalej, bo miał być krótki filmik, ale tutaj gadam i gadam, was tu bajeruję nie wiadomo jak. E, następny filmik będzie już taki typowo z jazdy po lesie. Także żegnam się z wami, do zobaczenia i czekajcie na następny filmik. Pozdro!